Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w łatwy sposób, za pomocą kilku kluczy, uzbroić taki grzejnik aluminiowy. Nasz grzejnik ma akurat 8 żeberek. Mam tutaj komplet korków do niego, a także zestaw zaworów z głowicą termostatyczną. Pierwszym etapem będzie wkręcenie tych korków po bokach grzejnika. Jest ich 4 sztuki. Warto sprawdzić, czy na przykład ta uszczelka nie wygląda tak jak u mnie. Warto ją dociągnąć do końca. No i też sprawdzić, czy jest w dobrym stanie, czy nie jest pęknięta, ani nie jest przeparciała, nie? Jeżeli nasze korki są już powkręcane, następnym etapem będzie najlepiej zrobić to przez folię. Ja też tak to zrobię zaraz. Wkręcenie ich, po prostu dociągnięcie ich kluczem. Następnym etapem będzie wkręcenie odpowietrznika, a także korka u dołu i u góry grzejnika. Jeżeli już trochę go wkręciliśmy, możemy go dociągnąć kluczem. Mamy tutaj dwa zawory. To jest zawór powrotowy, tu jest zawór zasilający. Należy teraz zadrapać te zawory, najlepiej brzeszotem. Następnie nawinąć włosy, a także zapastować. Teraz pokażę Wam, jak zamontować i powiesić grzejnik aluminiowy na ścianie. Grzejnik gotowy do podłączenia. Pierwsza rurka jest już podciągnięta pod sam grzejnik. Dobra, druga rurka też już jest doprowadzona pod sam grzejnik. Grzejnik podłączony, powieszony. Jeżeli Ci się podobał mój odcinek, zachęcam Cię o zostawienie lajka, subskrypcji, a także komentarza. Na pewno to pomoże w rozwinięciu mojego kanału. Pozdro.